Jagniątków sportem stoi. Udowodnili to mieszkańcy, którzy tłumnie zjawili się na meczu piłkarskim oficjalnie otwierającym nowoczesne wielofunkcyjne boisko sportowe. Ich drużyna zmierzyła się z pracownikami Urzędu Miasta. Kto wygra ten mecz?
Lepsi.
A kto będzie lepszy?
No my, Jagniątków. Ja już nie młody jestem i młodzież, i że się zjednoczyliśmy, nie? Z młodymi razem.
Nieważne kto wygra, ważne, żebyśmy się wszyscy dobrze bawili na nowym boisku. A u nas jest takie połączenie doświadczenia z młodością i mamy nadzieję, że to wykorzystamy.
I tak w świetnych humorach odbyła się wspólna rozgrzewka i mecz. Spotkanie zakończyło się wynikiem pięć do trzech dla mieszkańców Jagniątkowa.
Cieszymy się, cieszymy się, że już jest, e, nasze marzenia się spełniły tutaj, e, mieszkańców Jagniątkowa. Przydało się nam to boisko, długo wyczekiwane. E, także syn mamy teraz gdzie pokopać w piłkę. Nie musimy dewastować naszego trawnika na ogródku.
Można grać w mini futbol, jednocześnie w tenisa, jednocześnie w koszykówkę. Jest to uniwersalne boisko, które pozwala, żeby nie tylko mieszkańcy samego Jagniątkowa, ale też tutaj przyjeżdżający turyści, zielone szkoły, które, które tutaj w Jagniątkowie też często przyjeżdżają i, i odbywają swoje zajęcia, żeby mogli korzystać z, z tego boiska. Było ono tutaj, tak jak mówiłem, przez wiele lat oczekiwane i myślę, że z korzyścią dla mieszkańców i widać nawet po zainteresowaniu, ile tutaj jest chętnych.
Boisko wybudowano w osiem miesięcy i kosztowało blisko dziewięćset tysięcy złotych. To nie koniec sportowych planów mieszkańców tej dzielnicy miasta.
W tym roku złożyliśmy wniosek do budżetu obywatelskiego i startowaliśmy z boiskiem do piłki siatkowej plażowej. Miały być też miejsca postojowe.
Kto wie, może już niedługo do Jagniątkowa przyjeżdżać będą miłośnicy siatkówki. Póki co czas na piłkarski rewanż miejskich urzędników w Parku Sportowym Złotnicza.